Takim dziwnym, bo będziemy grać w Minecrafta jeden kropka zero kropka zero Minecraft. Yy, gram drugi raz. Nie no, drugi raz nie. Któryś gram raz, którymś razu. Gram teraz w Minecrafta jeden kropka zero kropka zero. Zaraz stworzymy nowy świat, więc wiecie, co robić. Zaraz stworzymy nowy świat. Wielka chwila, tworzymy nowy świat. Tworzymy go... Jak go nazwiemy? Nazwiemy go może... Nie wiem jak. Yy, nazwiemy go może Netra Minecraft jeden kropka zero kropka zero Survival, hardcore. Hardcore jest? Hardcore? Nie, jest to survival. World option. Dobra, Creative Net World. Lecimy. Dobra, wszystko mamy prawie ukończone. Wszystko, prawie. Prawie wszystko. Simulation World for a bit. Yy, game menu, back to, back to the game. O kurde. Naprawdę ciekawie. O kurde. Teraz sprawdźmy E Q, E. No, to naprawdę ciekawie, czy piasek już spada? Tak. Biegać nie można. Dobra, zetnijmy pierwsze drzewo. Czy był tu achievement na pierwsze drzewo? Halo. Tak, achievement get, getting wood. Y, a jak działało? A, nie było wtedy tego czatu. Okej. Powiem wam, nie jest najgorszy Minecraft, tylko jest kilka minutów, bo nie można biegać na przykład. Ile mam tu F P S-ów? Nawet nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi nawet. O co tu chodzi? F P S. Jakiś seed. F P S-ów mam, kurde. F P S-ów trzydzieści osiem. Dobra. Yy, mam deski. Food. Tworzymy. O kurde, jak ciężko przetworzyć. Patyki. Pyk. Chciałbym przypomnieć, że to jest pierwszy odcinek na komputerze. Więc wiecie, pyk. Ja właściwie tak. To. To. Dobra. Zetniemy. Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli mieć serię z tego. No jakbyście chcieli, to ja mogę zrobić serię. Oj. Dobra, owca, owca, owca. Kurde, one biegają tak szybko, ja za nimi nie będę mógł nadążać. Dobra, pyk, po owce. Kolejna owca, owca, owca. O, chodź tu owca. Ej, gdzie ty to? O. Trzeci level. Nie uciekaj nigdzie. Dobra, cztery wełny. Więc zrobimy sobie łóżko.
Tu. I łóżko. Czerwone jest, o matko. Jezu, jak tak mało zrobiłem tą siekierką, ona się tak zużyła. Dobra, wykopię drzewo. Tak myślę, że na tym drzewie zakończy mi się ta siekiera. Jakie dziwne mam przeczucie, powiem wam. Że jak zetnę te całe drzewo, to siekiera się skończy. Nie wiem. O, dobra, mi do tego bluza. No dobra. Dajmy sobie to tu. To tu. Przesadzimy się. Dokopiemy je. Tak do końca. Jeśli chcecie szybko kolejny odcinek, zostawcie tutaj, nie wiem, pięć lajków, nie pięć. siedem lajków, a będzie kolejny odcinek. Optifine'a nie ma pod zetką. Lipa nasiono. Ziarno prawdy, tak. Achievement. E, tu trzcina. Ile tam jest zwierząt? Ja tam idę, ja w ogóle... Ja trzymam kontrolę, a bezużytecznie go trzymam. Bo trzymam kontrol, bo jestem przyzwyczajony do jeden szesnaście pięć, bo wiem o tym, że już jest jeden siedemnaście, ale wolę grać na... Ale wolę grać na wersji jeden szesnaście, bo tam wiecie no. Czekam, aż wyjdzie trochę więcej tych rzeczy. O, o wracaj tu. Mućka, cię już zacząłem, to ci muszę... Jak zacząłem, to dobiję. O, matko, no, no, trafione. Jak mięso dziwnie wygląda, to jest wołowina. Ja nie mogę. To w ogóle nigdy nie wygląda, jak się przerzucicie na przykład z jakiegoś Minecrafta randomowego. Na przykład z jeden dwanaście albo z jeden szesnaście. No to kurde, to mega dziwnie jest. Dobra. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie serię i z tego samego świata, to możemy normalnie serię zrobić. Będziemy nagrywać odcinki. Filmy będą nieregularnie, więc wiecie. Dobra, nie wiem. Kurde! Muszę iść do kopalni. Więc teraz tak. O co jest? O co chodzi? Panie, cztery F P S y, trzy. Trzeba chwilę poczekać. Trzeba chwilę poczekać, niech się wczytują F P S y. Więc tak. Idę zrobić kopalnię. Tutaj niech będzie kopalnia. Jezu, jaka czułość jest tu zrąbana. Ja nie mogę. Kopalnię trzeba zrobić. Jezu, nie mogę. Mhm. Stare, popularne schodki.
Pierwszy cobblestone. Dobra, mogę już to wyłączyć. Nie chcę się patrzeć na te F P S-y. Dobra, mamy cobblestone na cztery, pięć, sześć. Ok. W ogóle zgłodniałem. Więc to wiem. Siema świnie. Więc pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, co chcielibyście. Czy chcecie na przykład może serię z tego, czy nie chcecie może serii. Ja to wszystko przyjmę do information. Więc wiecie, jak chcecie ten serię z tego, to normalnie wpisujecie yy, tak, seria, nie chcecie serii, to nic nie wpisujecie, będę wszystko wiedział normalnie. No. Dobra, kopiemy crafting. Rozwalamy tą sieję, tą świnię. Świnio, chodź tu. Nie biegasz, jesteś taka szybka, no. Ja nie mogę jej na... <laughs> O co chodzi? No. Dojechana świnia. I dlatego. Dwa. Czy tu była jeszcze druga? No jesteś. Siema, Eniu! Dajmy sobie spawn pointa tutaj, bo nie chcę mi się potem biegać. Yy, tutaj niech będzie spawn point. O. Dobra, dobra. Kopiemy się w dół. To tyle tego dirta tutaj. O, tego kilofa mogę korzystać tego dirta. Ale już chyba za, za dużo go trochę tego dirta tutaj. Co to jest? Jakieś teksturpaki to są takie? Ja nie wiem, co to jest. Co ja wykopałem? Gravel. O kurde, teraz nie wiedziałem, że ten gravel wygląda. No to mogłem od razu się dowiedzieć. Dobra, osiem, dziewięć. Dobra, dwanaście. Idę do góry. Idziemy do góry normalnie, moi kochani widzowie. Idziemy do góry. Trzeba postawić crafting table. Postawiamy crafting table. Dajemy sobie, robimy piecyk, bo będziemy robić sobie węgiel drzewny. Dajemy sobie piecyk jako pierwszy i znowu mamy lagi, o co chodzi, no. osiem, trzy, jedenaście, dwanaście, jedenaście, dwanaście, jedenaście, dwanaście, jedenaście, dwanaście. Back to game. No i zaraz będzie trójka, szóstka, dwójka, jedynka, dwójka. trzydzieści pięć F P S. No i dobra, teraz mogę grać. Potrzebuję dużo węgla, bo zrobię węgiel drzewny, z którego zrobię pochodnia. Więc kopię. Mhm, mhm.
jeden zero kropka zero Minecraft. Jak ja na nim dawno nie grałem. Teraz na tym Minecrafcie to ja chyba grałem rok temu, no bo wiecie. To wcześniej były jeszcze kry. No to ja korzystałem z wielu launcherów Minecrafta, bo korzystałem z Crystala, z Yashimy korzystałem, Yashima Launcher, teraz korzystam z T L Launcher. No, było dużo korzystania. S K jeszcze było, S K Launcher. No, więc wiecie, jeszcze był zwykły Minecraft. Premium miałem, ale go nie miałem. Znaczy go miałem, ale on mnie zdenerwował. Więc wiecie. Bo relansa nie mogłem mieć, tej kurde. Wiecie. Ten, wzrost pieniędzy, wszystko zaraz pięknie. Mamy tego tutaj. Dajmy to w pół. O kurde. No. Ja nie mogę. Dajemy to do góry. To tak robimy trzy. No i się przepala. Guinness. Jezu, jakie to jeszcze stare tutaj jest. Gites majonez. Ja zobaczę achievementy. Dobra, co ja tu mam? Um, bacon bread. Um, to, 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 diaksy, diaksy. Dobra, żelazo. W ogóle diamenty. Tu, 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 tu. Idę na powierzchnię do dirta. A do dirta się... Patrzcie, achievement nie da się do, od razu do dirta. O matko. Nie da się od razu do dirta dojść normalnie, achievementy. Cztery węgle. Dajemy sobie tutaj sześć tego. I możemy spać, okej. Moich nóg nie widać. To jest dziwne. Dobra, teraz tak. Raz i dwa. Pochodnia. szesnaście pochodynek. Nie ma kurde pod F. Drugiego.